I cześć! Dzisiaj coś całkiem innego niż ostatnio zawsze otwierałem. Ciach, no on sam się po prostu chce, jak widzicie, otworzyć. Jest to Mystery Pack od Nintendo Family. No, zapraszam Was po prostu do nich, do sklepu. Link w opisie, na pewno warto zobaczyć, co mają w ofercie. I zapraszam też Was na ich kanał. No to są po prostu bardzo sympatyczni ludzie i bardzo naprawdę fajnie o-, się ich ogląda. Więc ja coś mógłbym zrobić, jak nie <laughs> otworzyć ich najlepszego paka, jakiego mają. Jest to Mystery Pack z gwarantowaną P S A dziesiątką. No, widzieliście gdzieś kiedyś coś takiego? No ja widziałem z jakimiś kartami P-, P S A jakieś mystery packi, ale nigdzie nie było gwarantowanej dziesiątki. No pierwszy raz się z czymś takim spotykam, więc musiałem po prostu spróbować i zobaczyć, co jest w środku. No, pozdrawiam Was, chłopacy, i naprawdę jesteście super. No a teraz po prostu zobaczę, co jest w środku, bo już nie mogę się doczekać i po prostu <laughs> swoją drogą bardzo fajny paczek. Super, że są takie naklejki. Fajnie, że macie w końcu swoje wlepy. No, to jest krok do przodu. Też muszę nad tym pomyśleć. <laughs> Nie mam jeszcze żadnych swoich wlepek, a na pewno byłoby to coś fajnego. Co w środku, bo nie chciałbym zaspoilerować, co jest. Aha, <laughs> fajnie. Fajnie to zrobiliście. To jest tak zabezpieczone, że nie widać, jaka tam jest dokładnie karta pod spodem. No fajne zabezpieczenie, bo jak swoją drogą nie wiadomo, którą stroną jest włożona karta w środku, nie? No to nie wiadomo, jak wyciągnąć tak, żeby nie zaspoilerować, a tam często się tak chce zrobić, zbudować takie napięcie, ale co tam jeszcze coś jest? Aha, <laughs> to jest ta karta, co dostałem za pomyłkę na waszym live'ie. Super też jest. No i fajnie, że od razu w top loaderku, to sobie ją tutaj postawię. No i dobra. <laughs> To są plastry? To są plastry z Mewtwo. Ja cię kręcę. Ciekawe. Nie widziałem takich. Dobra, tu jest przód, a tu jest tył. Ok. To spróbuję sobie te boostery japońskie odbezpieczyć tak fajnie. No, ty, ale to się genialnie odkleja, także się nic nie niszczy. Super pomysł, super zabezpieczone. No, to zaraz sobie ten plaster z tych boosterów rozbroję. No a teraz uwaga, budujemy napięcie, co jest w środku, co znaczy co jest w środku, no wiadomo, karta P S A, ale jaka? Uwaga, ciach, ła, Wow! Charizardowe, kurde, no miałem nadzieję może, że będzie jakiś Charizardek, ale wow. I to jeszcze ten z lensem. On tutaj w wersji japońskiej widzę, że to było w klimaksie. Ciekawe. Nie wiedziałem, że, bo mi się wydało, że to było z, ten art z, z Crown Zenith, czyli ze, oni go mieli już w klimaksie. Wow. No tak się nie znam na japońskich kartach bardzo jeszcze. No ale jest genialny ten art, ten Charizard z Lancem. Lance Charizard, no po prostu ja, super. No i przede wszystkim to jest moja pierwsza karta P S A. Nie miałem, wiem, że to może dziwnie brzmi, ale nie miałem ani jednej karty P S A w swoim zbiorze. No, <laughs> super. Będę na pewno ją bardzo, bardzo, bardzo serdecznie wspominał jako moją pierwszą kartę P S A. I to jeszcze od razu dziesiątka i to od razu Charizard. No patrzcie, jaki combo. Charizard, P S A i dziesiątka. No, japońskie karty jednak to jest jakość. Super. <laughs> Genialnie, cieszę się. No i dobra, tutaj się pozbędziemy tego genialnego opakowania na chwilę na bok i tutaj rozbroję te boostery z tych fajnych plastrów. No, swoją drogą, fajnie, że jest wszystko tak u was tematycznie pokemonowo. Nawet kurczę, ten kawałek taśmy plaster jest, <laughs> jest taki fajny, że go tak szkoda się pozbyć teraz. No ale dobra. I tutaj dwa japońskie boostery. Zobaczymy, czy uda mi się coś z nich wyjąć. No fajnie by było. To rozbrajam go na, fabrycznym nacięciem. Ciach. I patrzymy, co jest dalej. Przekładało się tu czy nie? Bo teraz już zgłupiałem. Chyba jedną się kartę przekładało, nie? Tutaj, żebym teraz kurde nie spalił. Eee, to jest... Nie. Dobrze, chyba zrobiłem, że przełożyłem jedną. Tympole, Toxicroak i <laughs> nic. Czyli w tym pierwszym boosterze nie było nic, no ale dobra. Czy w drugim boosterze coś będzie? Może jakiś fajny jeksik by się trafił? Albo chociaż holo. No, to nacięcie tutaj fabryczne jest naprawdę w tych japońskich boosterach genialne, tylko trzeba uważać, żeby tutaj tych kart za bardzo nie rozerwać, ale w, na pewno się przydaje, bo jak widzicie, te japońskie boostery są bardzo, ale to bardzo zgrzane grubą, na grubo, no. Jedną kartę przekładam i jedziemy i patrzymy, co się kryje pod spodem. Ale fajnie, no smoliwka, no widzę, mam szczęście do smoliwek, nie? Dopiero co y, otwierałem w środę smoliwkę i, I lecą one. To nie jest... To, patrzcie, no nie było nic niestety <laughs> w tym boosterku też. No trudno. No ale na tym jeszcze dzisiaj nie kończymy, bo od Nintendo Family mam jeszcze jednego paka, którego po prostu wygrałem na, u nich na odcinku. To jest też kolejne przedstawienie, co może zawierać ich zwykły mystery pack. Ten pack był przykładowo otwierany na ich odcinku. Też zamieszczam link w opisie, żebyście wiedzieli, skąd dokładnie pochodzi. I jak widzicie, <laughs> tu jest karteczka, że go wygrałem, bo było losowanie na live'ie w tydzień temu u nich i udało mi się go wylosować. No dlatego też dostałem go do przesyłki. No i tu po prostu jest przykład, co w takim zwykłym mystery packu u nich jest. No, były tam dwa boosterki, które też już były tutaj otworzone. No ale cały lot, czyli to, co wypadło wtedy na odcinku, yy, zostało mi tutaj zamieszczone. No i też patrzcie, ten jest jeszcze bogatszy w te naklejki. No po prostu super ozdobione to wszystko jest. No, yy, co tutaj jest? Jedna luzem karta. Gallade japoński, super. Swoją drogą fajna matowa czarna koszulka. No, ale coś widzę, że <laughs> moja kolekcja japońskich kart dzisiaj po prostu się masakrycznie wzmocni, bo za bardzo ich dużo nie miałem. Ja, jest obiecany autograf. Super, no czemu tego nie zakoszulkowaliście? No to jest obowiązkowo rzecz, która <laughs> musi w koszulkę lecieć, no żeby ząb czasu tego nie, nie zniszczył. No super. <laughs> Super, dzięki za autograf od was. E, dobra, no i tutaj były tak tematycznie popakowane e, karty. Nie, to było z boostera lot. Z tego co pamiętam. No, to było, to był też jeden booster. Fajnie grube koszulki macie. E, to też chyba był booster. Co tam był? Tak, to też był booster trafiony i nic z niego tutaj nie wypadło. A tutaj były te tematycznie pakowane karty, bo widzę, że jest ich tu grubiej. Tak, tutaj ogień, ogień, ogień. I tutaj elektryczne poki. No fajnie, że tak chciałoby mi się je w ogóle posegregować. No, czasem właśnie ja mam takiego małego lenia i ciężko u mnie z segregacją kart właśnie w taki sposób. O, tutaj zestaw trenerów, ale fajnie no, wyglądają epicko ci japońscy trenerzy. Stonjourner, Palossand. <laughs> O kurde, no fajnie, fajnie, że, że jeszcze ewolka jedna za drugą. No, Tutaj jeszcze więcej kart, no ale naprawdę te japońskie karty to jest super jakość, no czuć w dotyku, że, że trzyma się coś porządnego, nie tak jak niestety w przypadku angielskich, więc coraz bardziej się chyba będę do japońskich przekonywał. I może otworzę też coś <laughs> japońskiego, a mam taką jedną rzecz, która czeka i po prostu nie potrafię się jakoś przełamać, żeby otworzyć jednego takiego małego booster boxa. Ale tutaj nie będę zdradzał co, żebyście w razie czego, jak już dojdę do tego, żeby go otwierać, mieli niespodziankę po prostu. No, a tutaj japoński holo. Tutaj go tylko tak wyjmę, żebyście zobaczyli. No ale patrzcie, to się też mieni po prostu inaczej niż angielskie karty. Yy, kolejny. O. No odwrót. Aha. A ja go chciałem z tej strony. Patrzcie, jak tutaj takie, takie są jakby ząbki. Ciekawe. No ale no takie holo też jest takie ząbkowane. Super. Naprawdę te karty czuć. Kolejne holo. Wow. No też takie. Nie, to nie jest ząbkowe, to jest zwykłe. Ale też mieni się to genialnie. Ło, a tutaj ten. To był brick holo? No reverse holo, no ale nawet i na obrazku jest to holo. Jezu, jak to się mieni, no widzicie, nie? Takie magia. To jest, to jest jedna z ładniejszych kart. Podoba mi się bardzo. Super się to mieni. No i też mają holo energię. No nie takie ładne jak są teraz sto pięćdziesiąt jeden tutaj, że można Swirla mieć, ale holo energie japońskie zawsze mi się podobały. No też są fajne. No i tutaj karta yy, Boltund V. Super. Yy, lubię pieseły. Super psy są naprawdę super. Więc yy, każdy pieseł jest też genialny. No <laughs> super, no cieszę się, no, że, że też mam, mam teraz taką tutaj fałeczkę, którą mogę sobie tutaj postawić, ale najbardziej cieszę się dzisiaj z tej piesejki dziesiątki z Charizardem i z Lance'em. No Lance z Charizard, no po prostu to jest cudo w dziesiątce. No to będzie na pewno długo stało u mnie na półce i zdobiło wszystko. Super, cieszę się. Jeszcze raz zapraszam Was na kanał Nintendo Family. Odwiedzajcie ich, bo naprawdę warto. Często robią też live'y i rozdają różne rzeczy. Naprawdę polecam kanał. No a dzisiaj, jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. No i dzięki. Cześć!